Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, rzeczywiście dzisiaj z jednej strony będziemy mówili o bardzo dobrych rzeczach, z drugiej strony będziemy też mówili o prośbie, ale rozpoczniemy od tej bardzo dobrej rzeczy. We wrześniu zeszłego roku spółka Radpec podjęliśmy wspólnie taką decyzję co do tego, że złoży wniosek do działania 9.2 dotyczącego tak naprawdę obniżenia czy też zmniejszenia ilości strat, utraty ciepła w poszczególnych węzłach ciepłowniczej, podniesienia efektywności ciepłowniczej dla miasta Radomia. Taki wniosek został złożony, Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, we wrześniu. Jesteśmy po podjęciu decyzji dotyczącej tego wniosku. Spółka Radpec będzie realizowała w najbliższym czasie, tak naprawdę do połowy 2015 roku, wniosek na ponad 40 milionów. Dokładnie mówimy o kwocie 47 milionów złotych. Pieniądze, jakie udało się nam pozyskać, to 26 milionów złotych. Stanowi to, Szanowni Państwo, 66% kosztów kwalifikowanych, które odnoszą się do tego typu projektów i stawia to naszą spółkę w tej puli najwyższej, czy też w najwyższej półce możliwych dofinansowań, bo pamiętajmy też o tym, że część dofinansowań, czy część dofinansowania to są koszty, które nie są kosztami kwalifikowanymi. Gdybyśmy spojrzeli na wartość, pomijając koszty kwalifikowania, de facto byłoby to 85%, więc spółce Radpec, przepraszam, udało się to, co jest rzeczywiście bardzo trudne i należą się z jednej strony gratulacje, ale z drugiej strony też trzeba jasno powiedzieć, że wpompujemy w najbliższym czasie prawie 50 milionów złotych w system ciepłowniczy po to, abyśmy my jako mieszkańcy naszego miasta mogli z niego korzystać jak najbardziej komfortowo i oczywiście jak najtaniej, bo to też jest intencją najważniejszą, to aby te utraty były jak najmniejsze. Bardzo mocno trzymam kciuki za pana prezesa Mazurkiewicza, żeby Radpec dobrze to zrealizował, dobrze to po konsekwencji rozliczył. No i panie prezesie, z drugiej strony też będę trzymał kciuki za to, żeby te kolejne pieniądze, jak będą tylko możliwe do pozyskania, czy to w przypadku, mam nadzieję, kontraktu terytorialnego, mam nadzieję, że również pieniędzy, które można pozyskać z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, żeby panu się udawało pozyskiwać. Dlatego też, Szanowni Państwo, bardzo dobra wiadomość dla nas jako miasta. Pozyskaliśmy 26 milionów złotych na modernizację tych sieci i myślę, że należy tylko pogratulować panu prezesowi. Panie prezesie, coś może bliżej i więcej na temat rzeczy technicznych.
Szanowni Państwo, rzeczywiście to jest projekt, który nie ma precedensu w historii Radpecu. Jest to największy realizowany przez nas projekt. Co to da? Otóż na Zmodernizowanych odcinkach sieci i węzłach zmniejszymy straty na dystrybucję energii o 60%. To jest kolosalne osiągnięcie. Zwiększy to diametralnie bezpieczeństwo dostaw. Oczywiście to ma też wpływ na późniejsze koszty przedsiębiorstwa i ceny, bowiem awarie są jedną z wielu przyczyn strat i podnoszenia cen, prawda? One są nieuniknione, ale tu nie chcę mówić o awariach, no bo one były, są i będą. Ten projekt ma na celu uniknięcie tego typu rzeczy i ma na celu poprawienie bezpieczeństwa i też jak gdyby chronienia mieszkańców Radomia przed nadmiernym wzrostem cen energii cieplnej. Zmodernizujemy 23 km sieci, 160 węzłów cieplnych indywidualnych i 23 węzły grupowe. To spowoduje dużo większy komfort cieplny dla mieszkańców Radomia, obniżenie strat, komfort w postaci dowolnego włączania i wyłączania się z sieci. To też będzie powodowało, że mieszkańcy będą szybciej mogli się ogrzewać z naszej firmy niż jak w węźle grupowym musi być zgoda ponad połowy uczestników tego wszystkiego i to może się przedłużać w czasie. To jest projekt, który jest projektem, nad którym pracowaliśmy muszę powiedzieć, od kilku lat. W roku 2010 złożyliśmy po raz pierwszy ten wniosek, ale wtedy on nie otrzymał dostatecznej punktacji i to dzięki determinacji zarządu i pracowników spółki odwołaliśmy się od punktacji oceny, dostaliśmy więcej punktów i dlatego teraz jesteśmy w grze. My w roku 2011, mimo że nie uzyskaliśmy dofinansowania, ten projekt jak gdyby uznaliśmy za swój plan i go realizowaliśmy i teraz otrzymamy zwrot zrobionych rzeczy w 2011 również roku. Także tu była bardzo duża determinacja spółki i tak jak powiedziałem, to jest projekt, który nie ma precedensu w historii Radpecu. W przeciągu 2,5 roku zrobimy coś, co musielibyśmy robić, no powiedzmy, przez 12 lat siłami własnymi.
Panie prezesie, ja chcę zapytać tak konkretnie, w której części Radomia mieszkańcy będą mogli szybciej, tak jak pan powiedział, ogrzać się, bo teraz musieli czekać na zgody, tak, w większości. Którego obszaru Radomia to dotyczy, tak konkretnie?
To dotyczy całego Radomia. Te odcinki sieci i węzły były typowane głównie z punktu widzenia ich wieku.
Czyli tam, gdzie to było najstarsze, najbardziej awaryjne, prawda, i ryzykowne, to to wytypowaliśmy do tego projektu i to w pierwszej kolejności robimy. Prawda? Także to ma bardzo wielki wpływ na bezpieczeństwo. No my mamy do czynienia z siecią, która ma ponad 30 lat w niektórych miejscach, także już gdybyśmy to robili siłami własnymi, no to jakby tu Państwu powiedzieć, no ja nie spałbym po nocach. <laughs> Teraz to zrobimy bardzo szybko.
Panie prezesie, Piotr Kołodziejczyk, Telewizja Radom. Ja mam jeszcze inne pytanie, takiej natury finansowo-technicznej, bo no już wiemy, że jest 26 milionów dla Radomia, ale proszę powiedzieć, jakie konkretnie koszty będą ponoszone, bo to 26 milionów to jest całość, ale jakie konkretne koszty, jakich konkretnie, nie wiem, może nie elementów, ale powiedzmy działań, prawda, związanych z tą modernizacją, z tym dociepleniem tej sieci będą ponoszone? Czy pan już ma taki konkretny, takie wyliczenie?
Oczywiście to jest, tak jak powiedziałem, zostanie zmodernizowane 23 km sieci, 160 węzłów cieplnych indywidualnych i 23 węzły grupowe. To są elementy systemu ciepłowniczego, które są bardzo istotne. Prawda? To jest
Te 23 km to nie jest, ile jest sieci w ogóle w Radomiu?
160 km. To są odcinki, tak, to są odcinki wytypowane w taki sposób, gdzie ryzyko awarii było największe.
160 km, 23.
I to jest przez to typowanie, bo można było zrobić, pójść powiedzmy po najmniejszej linii oporu i zrobić jakiś tam odcinek, prawda, a dzięki temu przez to my musieliśmy uzyskać. I tu muszę również podziękować panu prezydentowi i jego służbom. My żeśmy uzyskali 22 segregatory wyciągów geodezyjnych, map. Dzięki temu, że nie było w tym żadnych opóźnień, mogliśmy na czas złożyć ten projekt. To jest gigantyczna praca, bo na to, co inni mają półtora roku, my żeśmy mieli 3 miesiące, żeby wejść w ten projekt. Była to naprawdę gigantyczna praca, uzyskiwaliśmy pozwolenia od indywidualnych odbiorców i tak dalej. To była naprawdę, cała firma była zaangażowana w ten projekt po to, żeby zdążyć, no bo to są rzeczy, które inne firmy robią przez 5 lat. My wchodzimy w trakcie tego projektu na 2,5 roku. Czyli będziemy musieli w przeciągu 2,5 roku zrobić to, co się normalnie robi w przeciągu 5 lat, więc to są bardzo wielkie wyzwania. Oczywiście ja rozumiem, że panu chodziło również o to, z czego zostanie sfinansowany ten projekt.
Tak.
Otóż już mamy Promesę kredytową z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Sfinansujemy ten projekt kredytem pomostowym i po części jeszcze z takiego programu Elena, który jest projektem realizowanym przez Bank Rady Europy. I tu tak gdzieś będziemy się starać o jakiś 1 milion złotych na projektowanie.
Ale to w sumie ile? To ile ten cały koszt będzie?
Całość projektu, nie wiem, wydawało mi się, że mówiliśmy o tym,
Ja też 47.
47 milionów.
47 milionów, dofinansowanie, szanowni Państwo, 26 milionów, co stanowi 66% kosztów kwalifikowanych, a kosztów, przepraszam, ogółem
Nie, kosztów ogółem. Kwalifikowanych to 84.
ponad 84%. Wartość pozostała musi być dołożona przez spółkę Radpec, tak jak pan prezes tu powiedział, te pieniądze będą pochodziły tak naprawdę z kilku źródeł. Z jednej strony z WFOŚ-u, z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, z drugiej strony bezpośrednio z samej spółki, ale również z programu Elena, o którym zostało to już powiedziane. I ja bym chciał tak, bo ciepłownicy zawsze mówią takim językiem, który jest trudny do zrozumienia dla większości z nas. Szanowni Państwo, te 26 kilometrów, 3, przepraszam, 23, 26, 23 kilometry do 126.
160.
160.
Zwracał honor, 23 kilometry sieci, to szanowni Państwo wytypowane sieci, które są najsłabsze z racji, tak jak powiedzieliśmy, technologicznych. I powiem tak, i trzymam kciuki za nasze miasto, obyśmy nigdy w życiu nie myśleli o wymianie całości sieci od razu, bo byłoby to niemożliwe. To jest rzeczywiście skok bardzo duży. Pan prezes powiedział o 12 latach i mniej więcej taka jest sytuacja w sensie odtwarzania sieci, więc w ciągu 2,5 roku nadrobimy tak naprawdę pewien dystans na kilka lat do przodu, no ale też mamy świadomość, że te sieci w niektórych miejscach są kilkudziesięcioletnie. W technologiach, które dzisiaj są często niestosowane, albo technologiach takich, które można zamienić na jeszcze nowsze po to, żeby efektywność samego procesu była dużo wyższa. Więc będziemy o to zabiegać, ale rzeczywiście jest tak, że te 2,5 roku ma nam posłużyć za te 12 lat, o których pan prezes powiedział i bardzo dobrze, bo dochodzimy do pewnego krańcowego momentu w przypadku niektórych części sieci czy też węzłów ciepłowniczych do możliwości ich użytkowania. Tak jak każda rzecz mechaniczna, również to wszystko, co się znajduje pod ziemią, ale i nad ziemią, ulega zniszczeniu, więc Bardzo, ale to bardzo dobra informacja od strony przede wszystkim zarządzania miastem, ale też pewnego bezpieczeństwa ciepłowniczego dla mieszkańców miasta, którzy no w bardzo dużej części jednak korzystają z sieci ciepłowniczej, tej ogólnodostępnej.
I najtańszej.
I najtańszej, tak, bo to należy również podkreślić, że dzisiaj rzeczywiście jest tak, że i mam nadzieję przez długie lata tak będzie, że dzisiaj ciepło, które pochodzi z tego głównego, centralnego odbiornika, jakim jest dzisiaj Radpec, rzeczywiście jest najtańsze i zresztą to widzimy w przypadku niektórych, czy to wspólnot, czy części miasta, które są oddawane jako bloków, zabiegają o to, żeby Radpec rzeczywiście podprowadzał tam swoje sieci. Myślę, że też to będzie robione. Szanowni Państwo, ja chciałbym bardzo ciepło powiedzieć o kolejnym temacie, który dzisiaj jest w trakcie naszej konferencji. Też bym prosił o jakąś formę zainteresowania. Ja wiem, że dżule są wręcz pożądane i muszę powiedzieć gigadżule i w ogóle, Szanowni Państwo, ciepłownictwo jest fascynujące, tak całkowicie na marginesie, ale chciałbym też zainteresować Państwa jeszcze jednym tematem, a mianowicie moim listem, moim wnioskiem, moją prośbą do pana ministra Michała Boniego, ministra administracji i cyfryzacji.
Nawet giga.
Szanowni Państwo, w ostatnim tygodniu pojawiła się informacja dotycząca tego, że administracja rządowa będzie likwidowała około 1400 miejsc pracy w administracji. Z jednej strony to jest bardzo zła informacja dla urzędników, którzy pracują w tychże ministerstwach, czy też urzędach wojewódzkich, administracji centralnej jako takiej, ale z drugiej strony również pan minister Michał Boni powiedział o pewnym pomyśle, który chciałby realizować. Myślę tutaj o tworzeniu centrów usług wspólnych dla rozliczenia i prowadzenia administracji rządowej. I szanowni Państwo, podobnie tak jak w przypadku innych tego typu pomysłów, ja prosiłbym o zainteresowanie, czy też zainteresowałem pana ministra Boniego możliwością utworzenia takowego centrum w mieście Radomiu. W mieście Radomiu zarówno gmina miasta Radomia, jak i również administracja rządowa posiada nieruchomości, w których śmiało może realizować tego typu zadania. W Radomiu jest mnóstwo osób przygotowanych do tego, aby pracować jako ludzie związani choćby z obsługą administracyjną samej administracji, z obsługą ekonomiczną, kadrową, księgową, czy też obsługą innego rodzaju. Zachęcam tym samym pana ministra i mam nadzieję, że pan minister weźmie to pod uwagę. Z jednej strony no, likwidując te miejsca pracy w poszczególnych administracjach rządowych, do tego, aby się pochylił nad możliwością Zlecenia czy też posadowienia takiego Centrum Usług Wspólnych w mieście Radomiu. Mam nadzieję, że byłaby to z jednej strony szansa na rozwój tych ludzi, którzy mają takowe wykształcenie i kwalifikacje, ale z drugiej strony też należy pamiętać o cenie choćby nieruchomości w Radomiu, o wartości pracy, za którą zdecydowanie mniej musiałby pan minister zapłacić, jak w miastach takich jak Warszawa, Poznań, Wrocław, Gdańsk, Kraków czy wielu innych. Tym samym, tak jak powiedziałem, zwróciłem się do pana ministra z taką prośbą o rozważenie i mam nadzieję, że znajdzie to uznanie. Z jednej strony mam świadomość, że w całej Polsce pan minister będzie redukował to zatrudnienie, czy też administracja będzie redukowała, ale tworzenie takich centrów powoduje też to, że ktoś może na tym, wprost mówię, skorzystać. Myślę tutaj o naszym mieście, dlatego też tak o taką interwencję, o takie zainteresowanie poprosiłem. Mam nadzieję, że spotka się to z zainteresowaniem pana ministra Boniego i nie kryję, że chciałbym, aby pewne wsparcie ze strony poszczególnych parlamentarzystów, czy tak naprawdę wszystkich parlamentarzystów naszej ziemi znalazło się dla tego pomysłu, bo Radom ma taką możliwość zorganizowania takiego centrum i myślę, że to by był znakomity również pomysł na to, żeby administracja rządowa doceniła również sytuację związaną z sytuacją społeczno-ekonomiczną naszego miasta.